Rozwijamy produkcję mleka, dlatego że warunki przyrodnicze sprzyjają hodowli bydła. Mamy dużo trwałych użytków zielonych. Teren jest położony w Puszczy Napiwodzko-Ramuckiej, bardzo ładnie położony, dużo użytków zielonych, dużo zwierzyny, która notabene nam mocno dokucza i robi duże szkody w uprawach kukurydzy, ale możemy to jakoś pogodzić z hodowlą bydła mlecznego. Odkąd przejąłem gospodarstwo, rozwijaliśmy ciągle produkcję mleka i hodowlę bydła, bo tak jak wspomniałem, w tych warunkach przyrodniczych to jest jedyny możliwy kierunek, który możemy rozwijać. W tej chwili produkcja mleka uważam, że jest stosunkowo opłacalna, bo spadły nieco koszty produkcji mleka, większość pasz nieco staniała i zapadła decyzja, że rozwijamy hodowlę bydła mlecznego, bo w tym upatruję możliwość rozwoju gospodarstwa i zwiększenia zysków właśnie w produkcji mleka. Praca przy produkcji mleka jest dość trudna i obowiązkowa, bo jest to 7 dni w tygodniu, ale potrafiliśmy sobie to tak ułożyć, aby dawała dużą satysfakcję, szczególnie praca w takim środowisku naturalnym, jakim jest Puszcza Napiwodzko-Ramucka. Dla nas jest to najpiękniejsze miejsce na ziemi i praca tutaj w tym gospodarstwie sprawia nam przyjemność i dużą frajdę, a dodatkowo przynosi przyzwoite dochody. Obserwując rolnictwo na przestrzeni ostatnich lat, doszedłem do wniosku, że tylko produkcja zwierzęca w gospodarstwach może przynieść godziwe dochody, dlatego że przy spadającym pogłowiu czy stadzie podstawowym zarówno bydła, jak i trzody czy drobiu zwiększa się ilość pasz na rynku, niewykorzystanych pasz, a tylko te pasze przerobione w gospodarstwach przez zwierzęta mogą przynieść nam godziwe dochody. Natomiast produkcja roślinna będzie miała teraz, uważam, pod górkę, bo nadwyżki pasz, szczególnie zbóż, będą na rynku powodowały spadek cen i gorszą koniunkturę na produkty roślinne. Znajdujemy się na plantacji kukurydzy LG 271. Spodziewany plon około 600 do 650 kwintali. Roślina o wysokiej strawności, bo w gospodarstwie uprawiamy głównie LG 245 i w tym roku nowość 271. Jestem bardzo zadowolony z tych odmian. Szczególnie odmiana 271 doskonale sobie poradziła w tym roku z wiosennymi